Witajcie serdecznie po przebudzeniu z Mazią. Wyglądam pięknie, niesamowicie jestem wyspana, a nawet zaspana. Obudziłam się o godzinie dziesiątej. Dzisiaj misiu przyjechał do domu, znaczy już był wczoraj. Dał mi pospać, wyspałam się za wszystkie czasy, nie trzeba było wstawać do szkoły, nie musiałam wstawać z psem, normalnie spałam do dziesiątej, tak właśnie do dziesiątej. A jest już godzina jedenasta, zjadłam śniadanie i teraz idę, wczoraj olejowałam sobie włosy na noc specjalnie do tego, iż dzisiaj idę je sobie pofarbować. Później mam dużo prac, fura prasowania, normalnie fura taka wielka, że chyba cały dzień mi to zajmie, zakupy, chłopaki są na dworzu. Słuchajcie, zobaczcie, pogoda jest fenomenalna. Ślicznie, słonecznie, nawet o, słońce tak mocno świeci, że chyba jest, nie wiem, z dwadzieścia stopni. Uwielbiam taką pogodę. Moje chłopaki są na dworzu. Misiu ma tam palety, rozbija je, żeby zrobić tam jakiś... Usiądę sobie. Żeby zrobić tam jakiś domek. On w ogóle uwielbia tam sobie zwozi jakieś palety i sobie y, robi różne rzeczy. Zbił mi y, stolik, ławki i w ogóle wcześniej na starym mieszkaniu i teraz na, na tym zaczął dopiero zwozić, pogoda się zrobiła, więc może działać. Więc dzisiaj będzie y, taki dzień, a ja idę sobie farbować włosy i zobaczymy, jak wyjdą. Tylko że tu jest taki odcień, widzicie? Więc myślę, że, że nie za bardzo się zmieni, bo odcień jest praktycznie taki sam. Ale pokażę Wam, bo o to mi właśnie chodziło, żeby pokazać Wam, jak będę wyglądała po, po farbowaniu. Żeby nie było to tamto i siedzę sobie z farbą na głowie. Taka. I pokażę się Wam już z make-upem i z, z mytymi włosami. Co nie? Jesteście ciekawi? Bo ja bardzo. Już mam mokre włosy. Podejdę trochę bardziej do, do światła naturalnego. Słuchajcie, trochę sobie pofarbowałam skórę, ale przy takim yy, kolorze to oczywiste. Nie? Zobaczcie, z tej strony, z tej. No już nałożyłam sobie podkład i będę się dalej szykować. Pokażę Wam efekt końcowy.
Moje włosy są już gotowe. Wyglądają mianowicie tak, ale wiecie co? Nie wiem, jak Wam to pokazać, bo potrzebuję świeże światło, świeże. <laughs> Chodzi mi, że potrzebuję... Yy, o, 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 o. Widzicie? Fajny kolorek. Ale zrobię coś dla Was. Pójdę na dwór i pokażę się Wam w świetle dziennym. Ale jestem zadowolona. No dobra, idę. Idę sobie, idę. Tutaj tak, o, przechodzę, jest ciemno. Tila, lila. Spotkamy się na dworzu, bo zaraz spadnę. Jestem już na dworzu. Siedzę sobie u mnie na ławeczce. I kolorek włosów mam taki. Jak Wam się podoba? Ja jestem zadowolona. Mam nadzieję, że takiego typu filmiki też Wam się podobają. A teraz idę już nagrywać dla Was pustaki, ale to będzie oddzielny filmik. Miłego dnia wszystkim!